Szanowni Państwo, prostata to mały, ale ważny narząd. I mówimy o nim dość często, a szczególnie warto mówić o nim dziś, ponieważ dzisiaj, piętnastego września, przypada Europejski Dzień Prostaty. Wiąże się to z profilaktyką chorób tego narządu, a głównie nowotworów prostaty, którymi zajmuje się urologia. W tym roku z okazji właśnie tego Europejskiego Dnia Urologii oraz nadchodzącego w przyszłym tygodniu Europejskiego Tygodnia Urologii, w którym mówimy, mówi, będziemy mówili o tych zagadnieniach szczególnie szeroko, chciałbym przypomnieć o dwóch wydarzeniach, które współorganizuje lub organizuje Uniwersytecki Szpital Kliniczny numer dwa wraz z Kliniką Urologii i Onkologii Urologicznej tego uniwersytetu. Otóż już w najbliższą sobotę, dwudziestego września, zapraszamy na już dziesiątą edycję imprezy masowej, sportowej, rekreacyjnej UroRun, Sanprobi UroRun, która odbędzie się w Parku Kasprowicza w najbliższą sobotę. Natomiast w następnym tygodniu, dwudziestego trzeciego września, w godzinach popołudniowych, we wtorek, zapraszamy na coroczne bezpłatne badania profilaktyczne, którą, które będą prowadzili lekarze kliniki urologii. Nie są wymagane skierowania od lekarzy rodzinnych, natomiast wymagane jest, wymagana jest rejestracja pod numerem dziewięćdziesiąt jeden czterysta sześćdziesiąt sześć trzynaście sześćdziesiąt. Serdecznie zapraszamy.